Gdzie są moje wakacje? Chcę już tylko je tu mieć. Gdzie to moje szczęście jest? Tamte chwile są the best. Gdzie są moje wakacje? Chcę już tylko je tu mieć. Gdzie to moje szczęście jest? Tamte chwile są the best. Tak mnie wzięło na wspomnienia, grube czasy i marzenia. Jest dziś luty, a ja marzę znów o piciu czystej wódki. Tak spotkałem super ludzi, ale o tym będzie potem. Już na studiach spoko mordki, co po kątach robią ściągi. Głupio też nie wspomnieć, że z liceum też są spoko ziomki. To był piękny rok, który przyniósł już nie pierwszy sztorm. Czemu pytasz mnie, co przyniesie ten następny dzień? Więc się pytam gdzie, gdzie są moje tamte wakacje? Gdzie są moje wakacje? Chcę już tylko je tu mieć. Gdzie to moje szczęście jest? Tamte chwile są the best. Gdzie są moje wakacje? Chcę już tylko je tu mieć. Gdzie to moje szczęście jest? Tamte chwile są the best. Mimo tylu tamtych kłótni robię nutkę tą dla kumpli. Szkoda, że ta grupka się tak właśnie strasznie rozjebała. Robię to dla Kuby, Franka, Tomka i innego gościa. Trudno jest mi to też dzielić, ale przecież sami chcieli. Robię to dla Pawła, Jawora i Oskara też. To dla ciebie Agata, no i Julka w sumie też. Przecież z tobą było dużo takich pięknych tutaj chwil. Nie chcę lania krwi, ja tu nie chcę w sumie więcej nic. Gdzie są moje wakacje? Chcę już tylko je tu mieć. Gdzie to moje szczęście jest? Tamte chwile są the best. Gdzie są moje wakacje? Chcę już tylko je tu mieć. Gdzie to moje szczęście jest? Tamte chwile są the best.
No, także ogólnie wróciłem do domciu, piwka się napiłem z tatą. No ja ogólnie już jestem dorosły. Nie wiem, czy ja ci mówiłem ogólnie, ale no, ja już piwo piję. Wiesz o tym? Ja już normalnie piwko piję. Normalnie mi tata, tata mi rzuca piwo, mówi: synek, pij, bo ja w twoim wieku to już ćpałem. I ja, ja, ja piję, ja piję. Dla mnie to jest rarytas, rarytas. Ja dziękuję tacie za to, bo no w końcu dzięki temu...
Aha, dobra, yy, cheater. Brat idealnie wpikował we mnie, pozdrawiam.